W tym materiale pokażę Ci, w jaki sposób wykorzystać potencjał klatek kluczowych w programie CapCut. CapCut umożliwia bardzo fajny proces animacji, do tej pory zarezerwowany na przykład do Adobe After Effects, bardzo profesjonalny program do motion designu. To możemy przenieść do CapCut. Mamy tutaj fajną animację zmiany napisu amator na pro. Po prostu chcemy coś zasygnalizować, na przykład jak mój kursant może się zmienić. Może być ciepło, zimno, jasny, ciemny. Fajne coś opozycyjnie, jeżeli chodzi o frazę, to działa. I teraz mamy taką fajną animację, kiedy to amator słowo przechodzi do słowa pro. Może to będzie bardziej widoczne. Cyk. W ten oto sposób. Jak to wykonać? Sprawa jest bardzo prosta. Ale przechodzimy do edycji właśnie tego kompletnie od zera. Punktem wyjścia jest fajny motyw tła. Jeżeli chodzi o to tło, zapraszam na przykład do poradnika Turbo Tło, gdzie pokazuję, w jaki sposób możemy to zrealizować. Przechodzimy do zakładki tekst, następnie wybieramy dodaj tekst, domyślny tekst i tutaj wpisujemy sobie amator. Bardzo ważna sprawa to wybranie odpowiedniego fontu, czcionki. W moim przypadku będzie to na przykład Barlow. Ok, ja sobie zmieniam tutaj widok. Chciałbym, aby w drugim kroku mój napis był właśnie na środku, czyli co robię? Tak jak teraz on jest na środku, jest idealnie. Powiększam sobie troszkę oś czasu, przestawiam się troszeczkę do tej strony i teraz muszę odnaleźć coś takiego jak pozycja. I ta pozycja będzie właśnie w tym oto miejscu, czyli zakładka tekst, podstawy i pozycja. Odliczam sobie około 7 klatek, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dodaję sobie tutaj tak zwaną klatkę kluczową w pozycji X, Y, 0. Cofam się do początku i zmieniam tutaj tą wartość w moim przypadku w materiałach pionowych około minus 600. Dzięki temu będę miał tutaj takie przejście właśnie do środka tego słowa amator. Dotniemy sobie do punktu, gdzie znajduje się klatka kluczowa w ten oto sposób. Co będę chciał teraz jeszcze robić? To zduplikuję sobie ten napis, albo generalnie mogę go stworzyć od początku drugi napis, czyli znowu klikam dodaj tekst, tym, że daję go sobie troszkę wyżej, żebym miał fajną reprezentację tego na osi czasu i tutaj tak naprawdę wpisuję sobie pro. Zmieniam znowu na ten sam font i znowu klatka kluczowa w pozycji, czyli tutaj 0, 0, klatka kluczowa. Następnie odliczam znowu 3, 4, 5, 6, 7. 7 klatek i teraz tutaj ta pozycja powinna się zmienić na około 600, czyli przechodzimy do prawej strony. Jak widzimy, wpisaliśmy wartość, to też klatka kluczowa dodała się automatycznie.
Jeśli chcesz sprawnie i porządnie montować materiał wideo w programie CapCut, to zapraszam Cię serdecznie do dołączenia do mojego bezpłatnego kursu właśnie w tym programie. Pokazuję w nim od A do Z, w jaki sposób montować rolkę wideo. Pokazuję kilka smaczków, pokazuję reguły montażu edycji wideo, zatem warto do niego dołączyć za całe okrągłe 0 zł. Link do niego znajdziesz w opisie tego materiału. Tymczasem wracamy do poradnika. Mamy taką animację. Ta animacja nadal nie jest płynna, więc będziemy chcieli ją podrasować. Co należy wykonać? Zaznaczę sobie słowo amator, prawy przycisk myszy i klikam pokaż animację klatek kluczowych. Animowaliśmy przejście po osi X, tak? Czyli poziomą linię. Zatem klikam sobie tutaj w oś X i co będę chciał zrobić? No to będę chciał przeanimować tutaj właśnie te dwa punkty. Dla wygody warto sobie tutaj powiększyć ten obszar nieco, abyśmy mogli subtelnie zaznaczyć właśnie te dwa punkty. Ten punkt oraz ten punkt, czyli dwie klatki kluczowe, które są odpowiedzialne za naszą animację. Przechodzimy do tej małej ikonki wykresy i teraz będziemy chcieli wykonać taką oto animację, która to będzie jakby generowała nam to, że nasz napis będzie powoli się rozpędzał. Nawet możemy ją troszeczkę zmniejszyć, zrobić w ten oto sposób, tak? Czyli po prostu on delikatnie podjeżdża do środka, ale gdy już jest przy środku, to on nabiera tempa, mniej więcej w ten oto sposób. I w podobny sposób musimy teraz przejść do słowa pro. Tutaj przycinam do tego punktu, gdzie jest ostatnia klatka kluczowa. Przechodzę do słowa pro, Alt K, po osi X. Zaznaczam sobie te dwie klatki kluczowe w ten oto sposób. Znowu muszę przejść do jakby wykresów. I teraz troszeczkę będę chciał to opozycyjnie zrobić, no bo teraz będę chciał w wykresach zrobić w ten oto sposób. Czyli co tutaj wykonałem? No widzimy, że właśnie ta animacja mocno przyspiesza na samym początku i spowalnia pod sam koniec. Dzięki temu mamy takie fajne oto przejście, taką eskę wirtualną, która będzie generowała nam dosyć płynną animację. I teraz odtwarzając to, widzimy, że nabiera to takiego fajnego tempa, takiego pocisku. I jeżeli chodzi o tego rodzaju animacje, to jest bardzo kluczowe, bo daje to bardzo fajny look, bardzo fajny wygląd i generalnie od razu widać, że ktoś się zna na rzeczy i robi to profesjonalnie. Tak? Otwórzmy. I tutaj oczywiście detale. Czyli co? Amator możemy dać kolor czerwony w ten oto sposób, a pro możemy dać kolor zielony. I dodatkowo tutaj możemy dać poświatę. Na pro dajemy zwykłą poświatę, zmieniamy trochę intensywność, zwiększamy zasięg i dzięki temu mamy tego rodzaju animację.
I to jest właśnie przywilej programu CapCut. On ma bardzo przyjazny interfejs, bardzo fajnie wyprowadzone funkcje, dzięki czemu możemy naprawdę fajne animacje tworzyć, które do tej pory były zarezerwowane do innych, bardziej zaawansowanych aplikacji. Bardzo polecam ten program, ma coraz większy potencjał, coraz łatwiej nim tworzyć bardzo ciekawe materiały. Mam nadzieję, że poradnik był dla Ciebie owocny, a jeśli tak, to zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału na YouTube.